Witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Gołąbki sobie chodzą. <clears throat> Parzą się. I coś tam młodych na razie jest. Coś ja tam przed chwilą trochę ganiał. Teraz już za bardzo nie widać. O to. Nie widać już. Te sobie chodzą. Składowe. Tam to jest znowu zamknięcie, żeby się parzyły, bo z nimi katastrofa jest. Jak wrzucaliśmy je do bud, to... Dobra, może pójdziemy zamknąć. Jak wrzucaliśmy ich do budek jak je wrzucaliśmy, to one, nie wiem, coś im odwaliło i zaczęły się tłuc wszystkie. Szczególnie czerwony tamten wyszwan. O. On się zaczął tłuc. I połowę jajek od składowych nie ma. I właśnie teraz zrobiliśmy tak, że białogony perłowe w jednej, a w drugiej składowej takie jak tutaj są. I będą siedzieć tutaj na razie przez jakiś czas. O, tam gania sąsiad. Chodzą. Coś tam widać. Ale się rozpierdzielają, bo... O, trakena. Nagram jak sąsiad gania. O. Tam chodzą. Coś tam chodzą, ale to... Jakby wiosnę. Się rozpierdzielają całkowicie. Też miał chyba zamknięte przez kilka dni gołębie. <clears throat> Tak to tam chodzą, jakoś tam chodzą. Tu są białogony i te. <clears throat> Białogony i perłowe. Perłowych też donieśliśmy 5 sztuk do pary. Samiczek. O, tam jest jedna z nich. To jest druga na jajku już siedzi. Tu jest trzecia. I tam jeszcze jedna jest w budzie, tam się parzą perłowe. Bo tak to katastrofa by była z nimi, to jakbyśmy siedziały tutaj białogony sparzone i tak dalej. Trzeba powoli to wszystko parzyć. Tam już dobierają sobie półkę perłowe. Powoli zaczyna coś się dziać, jakieś młode i tak dalej.
Tutaj bocianek młody jest. On jest taki se, tam jeden jest lepszy, drugi trochę gorszy. Jak to zawsze. O, sąsiada. Chodzą. Nie no, nie chodzą najgorzej. Ale ładnie są zgrane. Zgrane ładnie są. To muszę powiedzieć. A jak jeszcze wczoraj tam weszły, przebił zamknięte, to jakiś tam weszły bocian i taki ala wiedeński, taki coś po wiedeńskim, po tiplerze, coś takiego. Taki koczek tam. Zeszły już mu wszystkie. Zeszły mu już wszystkie. A te tutaj siedzą na dworzu. Zbierają sobie jedzenie dla młodych. O, ogonki młode już na dachu, wylotki tak samo. Tutaj są jeden, tam drugi. Kilka jest ich już na dachu, tak około 10 sztuk ponad jest. Te 20 może. <clears throat> Ale na tyle sztuk to nadal mało. O. Winerki zniosły znowu. Bocianki tam są. Te bocianki co wyszły teraz tam. Tamtych to one są naprawdę ładne. Zobaczymy, czy wyjdą. Kielechem się ładna pogoda jest. Aż się chce parzyć. O. Każdemu teraz będą uciekać powoli. <clears throat> Drierki wyszedł jeden stalowy, drugi czarny, tak jak mówiłem wam wtedy. Pokażę wam nawet jego. O, tutaj mają białogonki kapsiate. O, tutaj jest ten stalowy. Taki fajny, taka samiczka. A czarny wygląda na samczyka, ale to nie wiem. O, ładne rapcie będą miały.
Stale raczej samiczka, a ten czarny może samczyk? I tutaj z białogonek też go podziobały. Całego. O, tutaj drierki są kolejne. Po innej parze. Całego go podziobały i biedny. Nic nie poradzimy na to. O. A tutaj krymeczek już jest czerwony. I białogonek jest. Krymeczek czerwony. Zobaczmy, jak wyjdzie, jaki będzie. Dobra, nie będziemy ich płoszyć tutaj. Pokażę wam może te łapane, co tam łapałem. Dobra. Pokażę wam te łapane. O, i tutaj są łapane, są 4 sztuki. Taki bocianek, samczyk. Taki ala wiedeński. Grochowa, taka pasiata. To samczyk. Nie, samiczka będzie. No i taka białogonka. Te dwa to wczoraj, a tamte to nie wiem. Około tygodnia temu jakoś. Nie no, mniej troszkę, ale no, coś takiego. Takie miłe gołąbki tam. Ten czarny to wysoki, tak jakby wiedeński, ale dziób za długi i tak dalej. Dobra, to mamy się tam nagram. Dobra, jesteśmy już tutaj. Mają się zaczyna to troszkę mniejsza pogoda jest. O, młodziaczek tutaj, sercowy, białogon. Kilka piórek ma w kuperku. A składowych to jak składowych. Nie chcą się za bardzo parzyć. Chociaż tam kilka par sparzyłem już takich w miarę ładnych, co mi się by podobały. O, te tutaj. Ten sam jest tu, o, tu wleciał z tą samiczką. O. Z tą samiczką na 4 wylotką. O, tamten. Tamten na dole z tą samiczką u dołu. O, z tą. Taka ładna para jest. Zobaczymy, jak będą wychodzić po nich. To, że ładne, to nie znaczy, że będą wychodzić ładne. Chodzą sobie. Jedzą. Piją. Gruchają.
A i wiesz, mam czarny się wylot po nich. Nie będę wam już pokazywał, nie będę ich płoszył. Może jeszcze jakieś owce będą dzisiaj. No coś nagram, jak będą. O, właśnie ten stalowy i ten czarny są po nich. Po tych drierach. A jeszcze może w tym tygodniu albo w następnym przywiozę te moje murzyny. Jedną parę z tamtych dwóch bosych. Od dziadka, bo wtedy dałem dziadkowi. Przywiozę może. Dziadek powiedział, że nie chce za bardzo, no to sobie przywiozę. Będą sobie chodzić. Młodych trochę może uchowam po nich. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra. To na razie tyle. O! Tamten młodziaczek jakiś fajny, ten też. Takie fajniutkie są te młodziaczki. Takie pisklaczki są najfajniejsze. Jeden wylot na 9, drugi wylot na 3 białogon. Ten na 9 to ma po jednej stronie właśnie. Szkoda, że nie ma w ramce, że nie jest. Ale to trudno. Będziemy mieli chociaż co ganiać. Dobra, i to było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.